Witam w kolejnym odcinku recenzji książek o tematyce słowiańskiej. Dzisiaj książka kucharska. Paweł i Hanna Lisowie. Kuchnia Słowian. Cóż, wydawać by się mogło, iż Słowianie mieli bardzo ubogą i niesmaczną kuchnię. Wydawać by się mogło, że jedli w kółko kaszę, rzepę, rzadko mięso, nie mieli przypraw. I to jedzenie było mdłe i jedli, ponieważ po prostu musieli przeżyć. Natomiast ci państwo bardzo merytorycznie pokazują na podstawie badań archeologicznych, jak bardzo barwna i jak e, smaczna była dawna słowiańska kuchnia. Głównym ich oczywiście źródłem są pozostałości e, jedzenia, które znajduje się na stanowiskach archeologicznych, na przykład w, na dnie garnków znajdowanych tam, czy też w szczątkach, odpadkach, które czasami się znajduje jeszcze po tysiącu lat. To daje jakieś tam pojęcie o tym, co jedli nasi przodkowie i wiemy też, jakich ziół używali, ponieważ też pyłki tych roślin pozostają. Więc łącząc to wszystko, państwo Lisowie stworzyli bardzo ciekawą książkę, w której opisują możliwe potrawy jedzone przez naszych przodków. Co więcej, zamieszczają też w tej książce przepisy, jeżeli ktoś chciałby spróbować ugotować jakieś typowo słowiańskie danie, czyli nie pierogi ruskie, nie bigos, nie schabowy, ale coś sprzed rzeczywiście tysiąca lat, to tutaj znajdzie no, do tego świetne inspiracje i będzie mógł dalej, wykorzystując te przepisy, tworzyć też własne słowiańskie dania, opierając się właśnie na tych składnikach dostępnych tysiąc lat temu. Także bardzo ciekawa książka, przybliżająca naszą kulturę w sposób taki namacalny, organoleptyczny. E, polecam ją i swoją drogą, czy wiecie, skąd wzięła się nazwa pierogi ruskie i dlaczego jest to typowo polska potrawa właśnie? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzach i zapraszam na kolejny odcinek serii recenzji książek o tematyce słowiańskiej. Do zobaczenia. Hej!